Dzień dobry, Sebastian Górski, redakcja Komputer Świat. Mam dzisiaj ze sobą dużego idola, dużego to znaczy pięcio i pół calowego idola, to jest Alcatel One Touch Idol trzy. Zobaczymy sobie, co w nim jest fajnego, co w nim jest niefajnego. pięć za, pięć przeciw, zapraszamy, dziękujemy.
A dlaczego tak?
Kilka razy słyszałem, że Idol trzy to jeden z lepiej wyglądających i wykonanych smartfonów Alcatela i jest w tym sporo prawdy. Ważący raptem sto czterdzieści jeden gramów telefon dobrze trzyma się w dłoni, a jego smukła sylwetka może się podobać. Spasowanie poszczególnych elementów nie budzi naszych zastrzeżeń. Tylna klapka jest co prawda z plastiku, ale za to nie zbiera odcisków palców. Producent obiecał jaśniejszy ekran i słowa dotrzymał. Zawartość ekranu jest dobrze widoczna w silnym słońcu, a to już duży atut. Poza tym wszystko inne się tutaj zgadza. Wysoka rozdzielczość, żywe i nieprzekłamane kolory, szerokie kąty widzenia, szybka i precyzyjna reakcja na dotyk. Jak na produkt ze średniej półki cenowej, Alcatel One Touch Idol trzy zdaje tę część egzaminu wręcz śpiewająco. Pojemność baterii na poziomie niecałych trzech tysięcy miliamperogodzin już dziś nikogo na kolana nie powali, ale większy z Idoli trzy wydaje się oszczędnie gospodarować tymi zasobami. Oczywiście wszystko zależy od tego, w jaki sposób zamierzacie na co dzień katować to urządzenie. My próbowaliśmy dość intensywnie, a mimo to pod koniec dnia smartfon dawał jeszcze oznaki życia. Dobre i stereofoniczne brzmienie wbudowanych głośników to wcale nie taka oczywista rzecz. Nawet we flagowych smartfonach często stykamy się z traktowaniem tej kwestii nieco po macoszemu. Idol trzy nie dość, że gra całkiem głośno i poprawnie, to jeszcze w kierunku twarzy użytkownika.
Dobre ma te głośniki.
Należy pochwalić go też za obecność bardzo dobrych słuchawek dousznych marki J B L. Well, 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 J B L. Zdarzyło Wam się kiedyś podnieść telefon do ucha od niewłaściwej strony? W przypadku Idola trzy to żaden problem, bo można go używać z obu stron. Dwa głośniki, dwa mikrofony, symetryczna konstrukcja sprawdza się tutaj idealnie. Oprócz tego wśród dostępnych metod odblokowywania smartfonu znajdziecie weryfikację za pomocą twarzy.
A dlaczego nie?
No tutaj Alcatel skorzystał z typowo polskiego zastaw się, a postaw się. Liczba dodatkowych aplikacji i gier, jakie znajdziecie od nowości w Idolu trzy, przyprawia o zawrót głowy. Nic dziwnego, że ilość dostępnego miejsca na dane już na starcie jest mniejsza o jedną trzecią i od razu zmusza nas do zainstalowania karty pamięci. To maleństwo ewidentnie lubi ciepłe kraje i ogrzeje Wam ręce w trakcie zimowego oczekiwania na przystanku. Jeśli chcecie smartfon do grania, to przygotujcie swoje dłonie na gorącą obudowę. To głównie wtedy temperatura w jednym miejscu zaczyna dość szybko wzrastać. Przy aktualizacji większej liczby aplikacji też może podskoczyć. osiem rdzeni sześćdziesięcioczterobitowego Snapdragona sześćset piętnaście powinno robić robotę, co? No i robi, ale nie urywa przy tej okazji żadnej części ciała. W benchmarkach Idol trzy wypada nieco gorzej od flagowców poprzedniej generacji. Na uruchomienie niektórych aplikacji trzeba czasem chwilę poczekać, a bardziej wymagające gry z Google Play mogą nieco klatkować. Jeśli marzycie o ultra szybkim ładowaniu w przerwie na kawę, to wybierzcie inny model. Przyczyną może być ładowarka o zbyt niskim natężeniu prądu. Tak czy siak naładowanie do pełna wbudowanej baterii to nie jest kwestia godziny. Bliżej dwóch, a to już robi się naprawdę duża kawa. Albo dwie małe. I ciastko. I batonik.
Zbudowany na wzór BlinkFeed z H T C panel One Touch Stream jest mało funkcjonalny. Nie da się do niego dodać innych elementów niż istniejący zestaw pięciu źródeł. Co więcej, nie da się też wszystkich usunąć, a jedynie dwie, wybrane tapety oraz aktualności. Tych ostatnich nie da się edytować. Reasumując, tutaj nic nie da się zrobić!